Witam wszystkich. Dziś y, nagram mój pierwszy poradnik, który będzie zatytułowany Robienie czatu na xat kropka com. Więc zaczynamy. Wchodzimy na xat kropka com. Następnie klikamy ten przycisk. Tutaj on jest. Jesteśmy na etapie, gdzie robimy tło. Więc tutaj są takie standardowe tła. Yy, zaraz. Tu, tutaj to klikamy i dodajemy zdjęcie, jakie mamy na komputerze. A to drugie to jest, robimy od razu zdjęcie na przykład aparatem, który jest podpięty do komputera lub coś w tym stylu i od razu dodaje się na, na nasz czat. Tutaj są wymiary. Ja tak troszeczkę edytuję. Nie wiem, jakie to będą, bo nigdy nie korzystałem z tego, zawsze na standardowych brałem. No, taki mały czacik. Yy, więc, a, nie zmieniłem tła. Yy, teraz jak widać nie jesteśmy zalogowani. Nie wiem, czemu ja tak zawsze mam. Więc yy, teraz krok drugi. Tutaj to klikamy. Tutaj. Jeśli chcemy dodać nasz yy, Xat na naszą stronę lub forum. A jeżeli y, nie chcemy, tylko chcemy po prostu sobie tak to, to, to zrobić, to zjeżdżamy na i klikamy, no znaczy kopiujemy ten link i wklejamy go w nasz pasek. Jak widać, nasz Xat jest gotowy. Yy, tutaj pokażę komendę i naciskamy Enter. I tutaj widzimy, wyjeżdża na samym dole. Jest. Tutaj jest. Wszyscy widzimy. Więc dziękuję i z, dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego mojego poradnika.